Dzień dobry kochani, przed nami katalog 14. Nie wiem jak Wy, ale ja już czuję jesień w powietrzu, więc też przychodzę do Was z kilkoma fajnymi propozycjami na jesienny klimacik. I co ujrzymy, otwierając katalog? Nowy podkład, nowy boski podkład z serii Giordani Gold, czyli luksusowa półka, a jak luksusowa półka, to i przepiękny luksusowy wygląd. Złote wieczko, złote napisy, przepięknie wygląda, ale to, co jest w środku, to jest dla mnie hit. Myślałam, że nic nie przebije Master Creation, aż do czasu, kiedy użyłam tego podkładu. Równie fajnie kryje, nie zostawia na buzi ani smug, ani praktycznie jest niewidoczny, a czyli tutaj bardzo mocno konkuruje z moim ukochanym Master Creation. Dodatkowo bardzo dobrze nawilża skórę. Myślę, że na to jesienią i zimą będziemy bardzo mocno zwracać uwagę ze względu na odpalone kaloryfery, nieprzyjemne zimne powietrze na dworze, to wszystko będzie przesuszać naszą skórę, więc dodatkowo nawilżający podkład poza dobrą pielęgnacją na pewno dobrze zrobi naszej skórze. A tutaj mamy zawarty kompleks Hydra Blend, który ma właśnie za zadanie nawilżać nawet głębokie warstwy skóry i jest to wyczuwalne. Faktycznie ta skóra robi się delikatna, miękka, jest nawilżona, a po demakijażu, nawet po kilku godzinach, które ten podkład spędził na mojej buzi, nie mam uczucia przesuszenia, mogę zmyć makijaż i nie mam ściągniętej buzi, więc naprawdę świetnie się sprawdza. Także polecam Wam przetestować, zwłaszcza jeżeli tak jak ja jesteście faworytami Master Creation. Jest to gruba konkurencja dla niego. Macie tutaj również 8 kolorków, więc myślę, że każdy jest w stanie dobrać coś dla siebie. Kolejną rzeczą, którą tutaj dla Was przygotowałam, to jest peeling Novage, enzymatyczny peeling Novage. A polecam Wam go dlatego, że duże, pojemne opakowanie wystarcza na bardzo długo. Jest dla każdego typu cery. Tak naprawdę może używać tego peelingu każdy. Ja najczęściej po zmyciu demakijażu wieczorem, po umyciu buzi nakładam właśnie ten peeling enzymatyczny. W przypadku mojej normalnej, ze skłonnością do przetłuszczania się w strefie T skóry, zostawiam go na 20 kilka minut. W momencie, kiedy macie skórę wrażliwą, naczynkową, polecam Wam zostawić go na buzi 10, maksymalnie 15 minut. Jeżeli nic się nie będzie działo, oczywiście ten czas możecie wydłużyć.
Natomiast jednak w przypadku delikatniejszej skóry radzę tutaj trzymać się tego krótszego czasu. A peeling działa rewelacyjnie, bardzo fajnie odświeża skórę buzi, zostawia ją bardzo miękką, delikatną. No teraz jesienią i zimą będziemy dbać o naszą cerę. Po pierwsze dlatego, że po lecie dostała popalić, więc warto byłoby tutaj zadbać o regenerację tej skóry, ale też przed nami sezon grzewczy, więc będzie ciepło w środku, kaloryfery nie sprzyjają dobremu wyglądowi naszej skóry, a dodatkowo zimne, chłodne powietrze, a śnieg, który się będzie roztapiał na naszych policzkach, też nie będzie sprzyjał naszej skórze, także polecam. A ja stosuję 2 razy w tygodniu. Najczęściej wieczorem, najlepiej się sprawdza, bo zaraz po tym jak zdejmę ten peeling z buzi, wtedy nakładam wieczorną pielęgnację i do tego jeszcze maskę Novage na noc albo przed wieczorną pielęgnacją nakładam jeszcze maskę w płachcie, wtedy mam naprawdę mega efekt na swojej twarzy. Lecimy dalej, a w katalogu pojawiają nam się super produkty do stóp. Po lecie również nasze stopy potrzebują, by o nie nieco bardziej zadbać, a żeby je zregenerować po letnim słoneczku i piasku, ale żeby też przygotować na to, że będą mościły się w ciepłych skarpetach i grzały przy kominkach i kaloryferach. Mamy tutaj 3 rewelacyjne produkty, których ja już od dawna używam. Uwielbiam tą tarkę do stóp. Po pierwsze dlatego, że plastik pochodzi w 50% z recyklingu. Po drugie dlatego, że jest duża i dwustronna. Dobrze trzyma się ją w dłoni, czy na mokro, czy na sucho, świetnie się ją operuje. Jest bardzo zgrabna, dobrze wyprofilowana, jest po prostu świetna. Jest również dobra dla osób, które mają problem z tym, żeby zwykłym pumeksem albo mniejszą tarką dotrzeć w niektóre miejsca, więc sprawdza się rewelacyjnie i na bardzo długi czas z Wami pozostanie. A naprawdę dużo czasu potrzeba, żeby ta wersja ścierna się tutaj starła i nie była zdatna już do użytku. Także jest to naprawdę dobra inwestycja. Kolejna rzecz to jest antyperspirant do stóp. A kocham i uwielbiam, nie mogłam znaleźć żadnego opakowania na wierzchu, więc podejrzewam, że ktoś mi tutaj podprowadził ten antyperspirant. A teraz nasze stopy będą w botkach, w cieplejszych butach, w grubszych skarpetach i o ile na dworze będzie im tam dobrze i komfortowo, tak jeżeli wejdziemy do środka, te stopy mogą zacząć się tutaj nam pocić i to będzie prowadziło do niefajnych konsekwencji, dlatego polecam używać zarówno do butów sportowych, jak i teraz w takim okresie, gdzie przechodzimy z ciepłego do zimnego, z zimnego do ciepłego. Te stopy naprawdę mocno tutaj będą pracować, warto zainwestować. No i ostatnia rzecz to jest maska do stóp. Kocham, uwielbiam i używam od lat. Uwielbiam tą maskę za jej działanie, za konsystencję, za taki bardzo fajny, delikatny zapach, który kojarzy mi się ze spa. A ja nakładam tą maskę na noc. Nakładam grubszą warstwę, ubieram skarpeciochy bawełniane, a teraz w zimie jeszcze na to będę nakładała grubsze skarpetki, i niech moje stopy wypoczywają i wciągają wszystkie dobroczynne składniki właśnie z tej maski. Uwielbiam, naprawdę świetnie regeneruje, nawilża i zmiękcza stopy, zwłaszcza kiedy używacie tarek czy jakichkolwiek innych produktów ścierających do stóp, to warto zadbać o to, żeby te stopy bardzo mocno nawilżyć. Następnie na stronie 40 znajdziecie trio produktów w rewelacyjnej cenie, bo płacicie 3 dyszki i macie 3 kultowe produkty. Tender Care, bez którego ani lato, ani jesień, ani zima, ani nawet wiosna nie są w stanie przetrwać. Tender Care dobry na usta, na suche miejsca, na popękane, na przykład kosteczki, czasami mi się to zdarza w zimie, a świetnie się wtedy sprawdza, kilka chwil i ta skóra jest zregenerowana. Na popękane pięty, na zdarte łokcie, świetny produkt. Krem do rąk mega nawilżający, sprawdzi się również w wersji grubsza warstwa rękawiczki i na noc tak to zostawiamy. No i przecudowna, bardzo delikatna, a troszeczkę może już nawet wprowadzająca w taki jesienny klimat woda toaletowa. Uwielbiam ten zapach, moja córka uwielbia ten zapach i właśnie to jest ten zapach, który często mi podprowadza. Po pierwsze dlatego, że jest różowy, a po drugie ma taki lekko słodkawy, waniliowy zapach. Także bardzo, bardzo polecam takie trio w śmiesznej cenie. No i na sam koniec zostawiłam sobie perełkę Novage, a coś, co warto używać teraz w okresie jesiennym, żeby znowu zregenerować skórę twarzy po lecie i przygotować ją na to, co będzie się działo w zimie, żeby to dobrze zniosła i żeby wyglądała po prostu świetnie, była w dobrej kondycji. Tutaj to są produkty, 4 flakoniki z witaminą C.
Dlaczego 4? Dlatego, że to jest kuracja czterotygodniowa i każde takie małe opakowanie jest przeznaczone na tydzień stosowania. Ja już jestem po jednej takiej kuracji witaminą C. Skóra jest odświeżona, rozjaśniona, a minimalne przebarwienia poznikały. Naprawdę skóra widać, że zaczęła promienieć. Jestem mega zadowolona z efektu. I co jest takiego fajnego w tym produkcie? To to, że tutaj macie substancję aktywującą, a tutaj macie proszek z witaminą C. Więc w momencie, kiedy po raz pierwszy naciśniecie pompkę, to wszystko się ze sobą połączy. Wtedy należy to intensywnie wstrząsnąć i macie gotowy produkt do użycia w najbliższym tygodniu. Po tygodniu witamina C się ulotni, produkt jest już niezdatny do użycia, więc na kolejny tydzień wyciągamy sobie następne małe opakowanie i przez kolejny tydzień możemy używać. Dzięki temu mamy pewność, że produkt jest świeży, nie ma tutaj żadnych substancji konserwujących, witamina C jest aktywna, więc wszystko co najlepsze nasza skóra dostanie. Polecam Wam, zwłaszcza jeżeli macie jakieś przebarwienia, jakieś niedoskonałości na skórze, chcecie tą buzię odświeżyć, dać jej troszeczkę wytchnienia i pomóc jej w regeneracji. Taka kuracja witaminą C będzie, myślę, sprawdzała się u każdego. Stosujemy tą witaminę C wieczorem, po zmyciu makijażu, po umyciu buzi. Nakładamy właśnie witaminę C, a dopiero potem resztę naszej pielęgnacji. Krem pod oczy, serum, krem na noc bądź jeszcze jakieś maski po drodze. Więc to tyle. To tyle z katalogu 14, aczkolwiek tutaj było tyle wspaniałości, tyle cudowności, męskie zapachy w promocji, Eclat Style, Possess The Secret Man. Tutaj macie jeszcze Tender Care kultowy w rewelacyjnej cenie i mnóstwo, mnóstwo innych produktów. Mam nadzieję, udało mi się zwrócić Waszą uwagę na te produkty, które teraz jesienią mają wspomóc Waszą pielęgnację, regenerację skóry, ale również mają rozpieścić troszeczkę Wasze ciała i zmysły. Polecam zrobić pyszną herbatkę jesienną z plasterkiem pomarańczy albo z malinami i rozkoszować się jesiennymi wieczorami w domowym zaciszu ze spa u boku. Do następnego przeglądu katalogu. Widzimy się w katalogu 15.